Cześć kochani, z tej strony Zuzanna Wojcik. Witam Was serdecznie na moim kanale o urodzie, kosmetykach i pielęgnacji skóry. Dzisiaj porozmawiamy o wszystkim, co sprawia, że czujemy się piękne i zadbane. Od najnowszych trendów w kosmetologii po sprawdzone metody pielęgnacji twarzy. Jeśli interesują Was wskazówki dotyczące pielęgnacji skóry, nowinki kosmetyczne i recenzje produktów, koniecznie zasubskrybujcie mój kanał, aby być na bieżąco z każdym nowym filmem. A teraz przejdźmy do tematu dzisiejszego odcinka.
Jak wspomniano wcześniej, jest to całkowicie bezpieczna i bezbolesna procedura, która pozwala osiągnąć pożądane rezultaty w możliwie najkrótszym czasie. Jedną z głównych zalet liftingu ultradźwiękowego jest brak blizn, siniaków i okresu rekonwalescencji. Zalety liftingu ultradźwiękowego: eliminuje drobne linie i zmarszczki, napina skórę twarzy i szyi, usuwa zaskórniki, podnosi kompleks mięśni szyi i podbródka, eliminuje drugi podbródek, przywraca koloryt skóry i elastyczność, pozbywa się wyprysków. Efekt zabiegu utrzymuje się przez 2 do 3 lata, w zależności od kategorii wiekowej, ogólnego stanu ciała i skóry. W tym przypadku liczba wykonywanych zabiegów nie jest ograniczona. Główne zalety odmładzania ultradźwiękowego: całkowity brak okresu rehabilitacji, bezbolesność, głęboka penetracja ultradźwięków, poprawia koloryt skóry, natychmiast wygładza fałdy, produkcja substancji ważnych dla piękna i zdrowia skóry, poprawia elastyczność, eliminuje zaskórniki i zmarszczki, brak złośliwych skutków ubocznych. Ultraformer dla ciała. Ultradźwiękowy lifting ciała działa na tej samej zasadzie, co lifting twarzy. Technika ta jest stosowana w celu wyeliminowania złogów tłuszczu, luźnej skóry, nierównej struktury skóry w następujących obszarach: ramiona, obszar pod pachami, plecy, szyja, brzuch, wewnętrzna strona ud, obszar powyżej kolan, podudzia. Działanie ultradźwięków odbywa się na głębokości 4,5 mm, 6 mm lub 9 mm. Zabieg uruchamia procesy naturalnej odbudowy tkanek, co pozwala uzyskać świetny efekt estetyczny przez minimalny okres czasu. Przebieg zabiegu: czas trwania jednej sesji, od 30 do 60 minut. Dla każdego obszaru wybierana jest specjalna dysza, po czym kosmetyczka ustawia na aparacie indywidualny program dla każdego pacjenta. Parametry są ustawiane na podstawie zaniedbania problemu, a także osobistych życzeń klienta. Punktowe oddziaływanie ultradźwięków na ściśle określonej głębokości, bez wpływu na otaczające tkanki. Fala ultradźwiękowa na leczonym obszarze tworzy strefę termokoagulacji. W miejscu naświetlania tkanka jest podgrzewana do 65 do 70 stopni Celsjusza.
co prowadzi do rozpadu tkanki tłuszczowej, stymulacji syntezy nowego kolagenu. W ciągu pierwszych 24 godzin może wystąpić lekkie zaczerwienienie skóry lub bolesność. Efekty te ustępują samoistnie po 3 do 7 dniach. Przez pierwsze 7 do 10 dni nie należy odwiedzać solarium, sauny, unikać ekspozycji na światło słoneczne. Pożądane jest, aby w tym samym okresie zrezygnować z aktywności sportowej. Wyniki po pierwszej sesji. Tylko jedna procedura pokazuje następujące wyniki. Zauważalny efekt odmładzający. Tworzenie wyraźnego konturu twarzy. Opadanie dolnej części twarzy znika. Kąciki ust są uniesione. Uniesienie łuków brwiowych. Głębokie zmarszczki stają się mniej widoczne. Drobne zmarszczki są całkowicie wygładzone. Poprawia się wygląd szyi. Zwiększa elastyczność skóry. Warto zauważyć, że technika ta daje efekt wzrostu, który jest wzmacniany w ciągu 2 do 3 miesięcy dzięki neokolagenezie. Każda osoba wymaga indywidualnej liczby sesji. Średnio potrzeba około 1 do 6 zabiegów. Całkowita liczba wizyt jest określana przez kosmetologa podczas wstępnego badania. Możesz umówić się na ultradźwiękowy lifting SMAS na urządzeniu Ultraformer w naszym Centrum Kosmetologii New Skin Clinic w Petersburgu. Oferujemy przystępne ceny zabiegów. W naszej pracy wykorzystujemy oryginalny sprzęt, a doświadczenie naszych specjalistów pozwala osiągnąć pożądane rezultaty w minimalnej liczbie sesji. Koszt, nazwa zabiegu, liczba linii ceny, rób cała twarz 500 linii 30 tysięcy superlifting twarzy, z podbródkiem, Action 800 linii 42 tysiące, okolice oczu, górna 1/3200 linii 12 tysięcy fałdy nosowo-wargowe, środkowa 1/3200 linii 12 tysięcy kąciki ust, fałdy marionetki, dolna 1/3200 linii 12 tysięcy podbródek, obszar podżuchwowy 200 linii 12 tysięcy szyja, gęsta skóra 300 linii 18 tysięcy pełny dekolt 300 linii 18 000 wewnętrzna powierzchnia dłoni 400 linii 24 tysiące nadpotliwość, obszar pachowy 200 linii 12 tysięcy brzuch, obszar krocza 400 linii 24 000 boczna powierzchnia brzucha 400 linii 24 tysiące obszar pleców 300 linii 18 tysięcy wewnętrzna strona ud 400 linii 24 tysiące obszar powyżej kolan 300 linii 18 tysięcy obszar pośladków 300 linii 18 tysięcy. Wskazania i przeciwwskazania. Często przeprowadzają taką procedurę przy manifestacji jakichkolwiek zmian związanych z wiekiem. Jednak kosmetolodzy zalecają przeprowadzenie ultraformer liftingu nie tylko w celu zawieszenia procesu starzenia, ale także jako środek zapobiegawczy. Wskazania do ultraformer liftingu, jako profilaktyka opadania powiek, w tworzeniu drugiego podbródka, jeśli kąciki powiek i ust opadają, lub jeśli policzki i brwi są obwisłe.
W przypadku utraty elastyczności i jędrności skóry. Zabronione jest wykonywanie liftingu ultradźwiękowego w następujących przypadkach: obecność urazów w obszarze zabiegowym, epilepsja, średnik opryszczka w ostrym stadium, ropne formacje na twarzy, onkologia na dowolnym etapie, cukrzyca, w obecności metalowych implantów na czaszce, z wyjątkiem czcionek i koron dentystycznych, ciąża i okres karmienia piersią. W przypadku chorób skóry należy skonsultować się z chirurgiem kosmetycznym. Aby wykonać zabieg kosmetyczny, należy uzyskać specjalne pozwolenie od lekarza na wykonanie liftingu. Zauważono, że procedura ta jest bezpieczna dla zdrowia ludzkiego. Jednak po jego wdrożeniu u pacjentów występują niewielkie skutki uboczne, zaczerwienienie. Jest ono uważane za normalną reakcję na fale ultradźwiękowe. Z reguły zaczerwienienie pojawia się u kobiet z cienkim naskórkiem. Skóra powróci do poprzedniego stanu kilka godzin po zabiegu. Dyskomfort. Ze względu na wpływ ultradźwięków jest lekka traumatyzacja, która powoduje pewien dyskomfort, zmniejszona wrażliwość leczonego obszaru. Ten efekt uboczny jest typowy dla pacjentów z nadmiernie wrażliwą lub, na przykład, problematyczną skórą. Po tygodniu wrażliwość powraca i normalizuje się. Istota liftingu Ultraformer. Kremy przeciwstarzeniowe prędzej czy później przestają przynosić oczekiwany efekt, ponieważ nie są już w stanie wnikać w głąb skóry, gdzie zachodzą procesy destrukcyjne. W takim przypadku, aby zawiesić proces starzenia, zaleca się dokręcenie twarzy i wygładzenie zmarszczek Ultraformer Lifting. Oznacza to, że istotą Ultraformer Liftingu jest odtworzenie idealnego owalu twarzy i dokręcenie obwisłej szyi. Do zabiegu kosmetycznego wykorzystuje się specjalne urządzenie emitujące wibracje ultradźwiękowe. Ultradźwięki prowadzą do następujących zmian w warstwach skóry. Ultraformer Lifting wpływa na wewnętrzny nabłonek skóry, ogrzewa go i wykonuje mikromasaż, który nasyca mięśnie tlenem. Liftingujące fale dźwiękowe zapewniają głębokie dostarczanie składników aktywnych, które pomagają tworzyć nowe komórki kolagenu i elastyny. Przepływ krwi i limfy jest znacznie zwiększony, co przyczynia się do lepszej detoksykacji skóry. Ultraformer stymuluje syntezę białek w komórkach, przyspieszając w ten sposób metabolizm i naprawiając uszkodzony nabłonek. Energia cieplna ultradźwięków wyzwala metabolizm w organizmie, zwiększając mikrokrążenie krwi, co prowadzi do eliminacji złogów tłuszczu. Efekt uzyskany dzięki liftingowi ultradźwiękowemu jest porównywalny z pełnoprawnym zabiegiem chirurgicznym. Nawet przy pomocy lasera i radiofrekwencji lifting nie będzie w stanie osiągnąć takich rezultatów jak procedura ultradźwiękowa. Ten proces kosmetologiczny zwiększa poziom produkcji kolagenu w skórze właściwej i warstwach tłuszczowych skóry, co skutkuje efektem rewitalizacji, napięciem i zagęszczeniem. Nie należy oczekiwać szybkich rezultatów, ponieważ efekt zabiegu jest stopniowy. Oznacza to, że odmładzanie tkanek będzie stopniowe, a stan skóry będzie się poprawiał z dnia na dzień. Przy comiesięcznych zabiegach wzrost produkcji kolagenu stanie się bardziej zauważalny. Wielu pacjentów zauważa, że leczenie ultradźwiękami powoduje uczucie gęstości skóry, a efekt napięcia jest widoczny natychmiast po zabiegu. Zabieg ma dwie wyraźne zalety jednocześnie: nie wymaga interwencji chirurgicznej i jest bardziej skuteczny niż inne metody. Etapy wykonywania zabiegu. Sam zabieg można podzielić na trzy etapy. Pierwszy etap przygotowanie, w którym kosmetyczka ocenia stan skóry i w zależności od tego decyduje, jak głęboko należy oddziaływać ultradźwiękami. Pierwszy etap liftingu ultradźwiękowego. Przygotowanie. W drugim etapie na skórę nakładany jest specjalny żel. Pomaga on skórze się zrelaksować. Dzięki temu urządzenie będzie łatwo przesuwać się po skórze, a pacjent nie odczuje żadnego dyskomfortu. Drugi etap liftingu ultraformer, aplikacja żelu na ostatnim, trzecim etapie przeprowadza się bezpośrednie leczenie skóry. Lekarz przeprowadza na skórze każdego obszaru twarzy specjalną aparaturę emitującą ultradźwięki. Trzeci etap liftingu ultraformer, leczenie. Konieczne jest bardziej szczegółowe omówienie tego etapu i bardziej szczegółowe opisanie, jak dokładnie działa aparat. Na urządzeniu kosmetyczka ustawia określoną głębokość, na którą wnikają fale ultradźwiękowe. Jednocześnie sama skóra nie znajdzie się pod ich wpływem, co pomoże chronić zewnętrzne warstwy naskórka przed uszkodzeniem, a także wykluczy ryzyko infekcji. Po wniknięciu fal, włókna kolagenu i elastyny są podgrzewane, co powoduje eliminację starych tkanek. Po ich zniszczeniu uruchamiany jest naturalny proces regeneracji, który pomaga odmłodzić skórę. Wiązki ultradźwięków przenikają do pożądanego poziomu, zmuszając w ten sposób włókna elastyny i kolagenu do kurczenia się. Zabieg jest bezbolesny i nie wymaga znieczulenia.